Chińska Szkoła w Warszawie wyróżnia się przede wszystkim długoletnim doświadczeniem. Dodatkowo nasi nauczyciele to tylko i wyłącznie native speakerzy, którzy posiadają odpowiednie wykształcenie i przygotowanie pedagogiczne do nauki języka chińskiego. Poza tym podlegamy pod Ministerstwo Edukacji Narodowej, dlatego też wystawiamy zaświadczenia czy certyfikaty tak z numerkiem menowskim. Jest to szkoła językowa, uczymy języka chińskiego, ewentualnie Chińczyków języka polskiego, a istniejemy od 2009 roku. Nasza oferta jest tak naprawdę skierowana do wszystkich, bo mamy kursantów od lat 5 do 105 dosłownie. Znaczy nasz najmłodszy kursant ma 5 lat, najstarszy 87. Poza tym znajdujemy się w centrum Warszawy, bardzo dobry dojazd, mamy sale przygotowane odpowiednio z klimatem chińskim. Serdecznie zapraszamy na naszą stronę internetową www.chineseschool.pl, tam znajduje się grafik i wszystkie informacje. Oczywiście zapraszamy na Facebook, do polubienia nas lub osobiście do biura. Jerozolimskie 87, pokój 106.